Hej!
Dzisiaj robimy zmartwychwstanie starego YouTube'a od Teamu X1 i robimy ukryte słowo challenge.
Tak. Dokładnie. I polega to na tym, że mamy 10 słów, każda z nas ma zapisane w telefonie. Ja próbuję wpleść te słowa do konwersacji, tak samo jak Zosia, i ja muszę odgadnąć jej słowa, a ona moje. No i mamy na to 5 minut i 5 prób. Więc uwaga, start.
<laughs> Dobra.
Zaczynamy konwersację. No, zacznij, zacznij.
Dobra. To ja Ci może opowiem o moim śnie dzisiaj.
Dobra.
I
Ale poczekaj, czy to był sen, że była pełnia w księżycu?
ja myślę, że powiedziałaś księżyc. No tak?
Tak! Tak!
<laughs> Nie, niestety nie dzisiaj.
Ja!
Dzisiaj nie było pełni. To był taki sen, że byłam ogólnie w wyimaginowanym świecie.
Mhm. Mhm.
To był jakiś w ogóle odległy świat. I
Wyimaginowany.
nie. <laughs> Już jedną straciłaś.
Tak.
I szłam przez taką drogę. To była złota droga, no nie? Taka jak trochę jak w Czarnoksiężniku z Oz.
Jak w Wicked. Jak w Księżniczce.
Jak w Księżniczce z Oz.
Tak.
Idę sobie, idę i tak samo jak w Czarnoksiężniku z Oz, nagle widzę góra i tam zamek. No nie?
No.
Proszę bardzo, góra, zamek.
Żarty!
<laughs>
Dobre, dobre. Kurczę, powiem Ci, że naprawdę to jest dobre. Ogólnie, czy Czarnoksiężnik z Oz to nie jest książka też?
Książka?
Nie.
Nie, nie jest to książka.
Nie? Serio? A kojarzysz takie lektury z podstawówki jak Felix Net i Nika?
Kojarzę, no.
Tak, albo na przykład Zaczarowane krzesło.
Tak.
Drzewo, drzewo.
Zaczarowane drzewo.
Drzewo! Boże.
Nie, czerwone krzesło.
Nie! Krzesło!
Czy krzesło?
Dziękuję.
Czekaj! Też miałam krzesło!
I ty też powiedziałaś krzesło!
Tak.
No, więc ogólnie ja bardzo lubiłam te lektury. W sumie nie, Felix i Nika mi się nie podobało. Ale pamiętam, że oni mieli taką scenę, że były duchy w szkole. O to chodziło. I pamiętam, że to było w nocy i tam.
Tam był wiatr i w ogóle jak...
Wiatr.
Tak, tak.
Tak?
Tam był wiatr i w ogóle jakiś też właśnie pełnia księżyca, bo wiesz, duchy i ten, i mgła i w ogóle no mnóstwo jakichś dziwnych rzeczy, co nie?
Mhm.
Dziękuję bardzo. Mgła.
Okej. Tak jak mówiłaś, ja w ogóle chcę do tego trochę wrócić.
No.
Powiedziałaś, że w twoim... To nie był sen, tylko tak jak w Felix Netinnikach.
No.
Ta pełnia księżyca, no nie? To ja chciałam ci trochę do tego powiedzieć o nocy. Ponieważ kiedyś w nocy... Pełnia księżyca, dziękuję.
Nie wierzę w to! No dobra, ale powiem Ci, że zmiana tematu o 180 stopni.
Dawaj.
Od bardzo dawna próbowałam sobie kupić taki vintage, nie wiem, czy wiesz, jak one wyglądają, taka niby bransoletka, ale niby jakby zegarek, to takie jest vintage i
Tak, no. Zegarek. Aha.
takie są zamknięte i ja chciałam sobie kupić coś takiego, tylko widziałam, przysięgam, teraz akurat nie żartuję, widziałam takie naszyjniki, do których możesz sobie wsypać coś na przykład.
Mhm. Jezus, też to widziałam.
Albo na przykład wpsiknąć perfumy, albo nie wiem, kryształki jakieś sobie wsadzić, czy coś takiego. Dziękuję bardzo.
Przysięgam, teraz mówię serio, że mój pies Prima miała dosłownie taką, na obroży miała taki naszyjnik.
Tak?
Pies, dziękuję. Chcę ci dokończyć z tamtym snem.
No.
Moim, tym pierwszym, jak był ten z góra zamek.
No. No.
Szłam sobie tą drogą i wiesz, liście spadały, myślę sobie, nie.
Liście.
Myślę sobie,
Ile ja mam? 3 chyba tylko jeszcze.
dwa. Idę sobie przez tą drogę, liście spadają, myślę sobie, no nieźle, trochę jak w horrorze, no nie.
Horror. Jeden mam tylko. Zapomniałam o tym.
<laughs> I myślę sobie jak w horrorze, no nie?
No.
Dlatego ta pełnia księżyca. I pomyślałam sobie wtedy, kurde, jak ja pójdę do tego zamku, to co jeżeli mnie tam zabiją? No jakimś, nie wiem, sztyletem na przykład.
Sztylet.
Nie! Masz zero! <laughs> No. I wtedy widziałam, piękny motyl przelatywał. Motyl, dziękuję.
Ja...
Tak. I jedząc jabłko, patrząc na piękną tęczę, a już, tak, masz rację.
Jabłko. No ale zgadłam, bo jakby zgadywałem...
Tak, zgadłaś, dobrze, dobrze.
Dobra.
Tęcza, dziękuję.
Ale to ja ci powiem, że ogólnie ja... Wiesz, jak wygląda mój pokój, prawda?
Tak, wiem, jak wygląda twój pokój.
No. I ja jakby... Zawsze miałam wrażenie, że to moje lustro, które mam na ścianie...
Lustro.
Tak. No dobrze, nieważne, że to lustro, które mam na ścianie, jest takie małe strasznie, co nie?
Mhm.
Chciałabym mieć takie...
No weź to.
Dobra, minęło nam 5 minut, ale robimy... No mi jeszcze zostały 3 słowa.
Mi dwa.
Okej.
Więc jakby to, ja bym bardzo chciała mieć takie lustro, jak ty masz. Wielkie, wiesz, jakby na pół ściany, żebym widziała cały swój outfit, jakby, wiesz, ale kurczę, mimo, jakby nie mam takiego lustra. I mam takie malutkie i w nim w ogóle nic nie widać. Zawsze jak już patrzę na moją stylizację, mój outfit, to muszę zapalać.
Jakieś świeczki, jakieś...
Świeczki.
Nie. Ile masz jeszcze?
Nice. Dwa chyba.
Co?
No, chyba tak.
Jakieś świeczki, jakieś, wiesz, lampki, jakieś rośliny muszę postawiać, żeby było dobrze. Dziękuję.
Rośliny.
Lampa.
O nie.
I jakby strasznie, strasznie Strasznie to jest problem, że
Jedno.
W ogóle zobaczyć cokolwiek, ale no pomyślałam sobie, dobra, żeby bardziej mi jakby ta lampa światło rozprzestrzeniała,
Te kwiaty, które stoły koło ciebie.
tak i żebym widziała w lustrze bardziej.
Kwiaty, no.
The woman was too stunned to speak.
Ej, my miałyśmy prawie takie same słowa w ogóle.
to jakby na to wszystko jakby postanowiłam, że zrobię sobie takie mini reflektory.
Reflektory.
Nie.
A, dobra.
Jeden masz.
Nie, już nic nie mam.
Jest.
Takie reflektory, więc lampę jakby owinę taką bibułą, nie wiem, takim
Blokiem papierowym, wiesz, jakby nie wiem, o co chodziło.
Blok.
Papier, dziękuję.
Kurde.
I jakby owinęłam to i powiem Ci, że to mi, kurczę, dało jakby do myślenia. Jakby to jest super pomysł i teraz widzę swoją stylizację, moje rośliny mają światło, wszyscy się bawią normalnie, wszyscy się bawią i jakby no.
Mm. Wiesz, czego mi zawsze brakuje?
No.
Jak jadę sobie na przykład samochodem i widzę tam...
Miłości?
Miłości również mi brakuje.
Szczęścia?
Samochód, dziękuję.
Ale to powiem Ci, że kojarzysz ten samochodowy, tam też mogą ciężarówki przejeżdżać, wszystko tam może przejeżdżać w sumie, traktory, motory, nie.
Traktory. Kurde.
Przegrałaś, bo już masz zero. Jedzie nam wszystko. To jest tunel z Sulejówka do Warszawy.
No.
Dziękuję, tunel.
Nice.
Wygrałam!
Ale co, że wygrałaś?
No bo ty źle zgadłaś.
A, okej, rozumiem! Że się... O, dobra, dobra, no to tak.
Ja już po tym, jak mi się skończyły, to zgadłam tylko dobrze.
Dobrze, nice.
Tak mam wrażenie, że można powiedzieć, że wygrałam w taki sposób.
Ja myślałam, że liczymy, ile słów się zgadło u drugiej osoby. Bo ja zgadłam chyba więcej.
Ale no to podliczę to w montażu.
Mhm.
A co to?
5 słów.
To zrobimy teraz drugą rundę na 5 słów. I co ty na to, że 5 słów... No dobra, zróbmy 5 słów, 5 minut.
5 słów, 5 minut, no.
Dobra. To my zaraz wracamy z drugą rundą. Mamy już nasze słowa, wszystkie 5 słów. <clears throat> I chyba zaczynamy. Co?
Dobra.
3, 4, start. Wiesz co, może ja zacznę.
No, dawaj, zaczynaj.
Ogólnie nie wiem, czy zauważyłaś, że w Warszawie ostatnio, to znaczy jak ja byłam w górach, to nie wiesz, byłam w górach na ferie, to tam było strasznie, no zimno, minus 10, wiesz, temperatura nie, słońca nie było tak, no, w ogóle jakby dzięki słońce.
Mhm. Mhm. Słońca nie było, zimno strasznie. Słońce, no. Mamy obie słońce!
Tak, nie było słońca, jakby, wiesz, tak szaro-buro, zimno, ale potem wróciłam do Warszawy i tak samo było, wiesz, chmury wszędzie, mgła, wiatr, no, chmura.
Chmury są wszędzie, nie? Chmury.
Ty też masz chmurę? Ej, nie.
A jak mamy to samo?
No. No, więc jakby nie podobało mi się to. Chciałabym bardzo gdzieś wyjechać, na przykład Bahamy jakieś, czy coś nad jakiś ocean.
Mamy to samo. Nad jakiś ocean.
Chciałabym bardzo zjeść płatki i klocek.
I bardzo ułożyć klocki.
Uwaga, włączam jeszcze raz 5 minut, po raz 80. 3, 4. No, możesz zacząć, jak chcesz. Jak masz jakąś ciekawą historię do opowiedzenia. Chociaż wiesz co, nie.
Mhm.
Nie. Powiem Ci, że ja nad Wisłą byłam dosłownie chyba, nie wiem, z 3 razy? Jakby prędzej byłam nad jakimiś takimi innymi rzekami typu Świder i tego, dziękuję, rzeka.
Rzeka. Powiedziałam najpierw.
No już. Ej, ale właśnie ile razy zgadujemy? 3?
Teraz trzy, no.
Trzy. Byłam nad innymi rzekami właśnie typu Świder, typu Odra, Bug, Dunaj.
A Świder fajna jest rzeka. W ogóle u mnie na działce, nie? Bo też właśnie co do Świdra.
I ale nie, ja muszę dokończyć, kochana.
A, no dobra, dobra, no kończ, kończ, kończ.
I jak byłam nad Świdrem, ja uwielbiam tam być. Tam jest mnóstwo takich dużych kamieni, po których można skakać.
To prawda.
Wiesz, wodospad taki jest malutki.
To prawda!
Kładka jest taka.
Bo my chodziłyśmy na tą samą plażę, no.
No, ja tam z Dominiką chodziłam.
Plaża, no.
Wiesz,
Kładka i takie drewniane, tam była nawet taka huśtawka, na którą, na takim jakby mini klifem, na którym było jakby, nie wiem, jak to wytłumaczyć, na którym było, kurczę, takie jakby paprocie? No, paprocie, dziękuję, paprocie? Nie, żartuję, nie, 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 takie paprocie, takie liany i nie wiem, no po prostu dużo roślinności. Ja się zawsze bałam tam skakać. Bałam się, bo
bałam się, że tam jest jakaś przepaść i że ja wpadnę w tą przepaść i się usmażę i się w ogóle wbije mi się jakiś kolec w stopę. Albo jeszcze, jeszcze gorzej, że jakby wiesz, albo nie, w sumie wbił mi się kiedyś kolec właśnie nad tym Świdrem w nogę, tylko że to nie było jakby po stronie tej takiej od spodu, tylko dziękuję, strona. No, możesz, bo już skończyłam, tak.
Jest strona? Kiedyś sobie pomyślałam, w ogóle, w sensie naprawdę, ale pomyślałam sobie tak od niczego, jak mi się myśli, o Jezus, to wiesz, ile opowiadałaś o paprociach i klifach i lianach?
No, do rzeczy.
<laughs> Nie chcę ci przypominać. Pomyślałam sobie tak z dupy, jak piosenki normalnie brzmiałyby po angielsku, w sensie po polsku, z angielskiego, no nie? Piosenki.
Ja chciałam powiedzieć piosenki, kurde.
<coughs> I na przykład jest taka piosenka, tik tak, on tak, tak, to jest ta, nie pamiętam, jak ona się nazywa.
Kesza.
Kesha, dobrze. No i wyobraź sobie, nie, nie.
Dziękuję bardzo, Kesza. Nie, żartuję.
I to jest na przykład, nie wiem, tik tak, na zegarze, coś takiego.
Zegar.
Dobrze. Ale masz też na przykład.
Tik-tak na... Jakie to było żałosne.
Ale to było, no musiałam coś myśleć. Ale masz też na przykład Living la Vida Loca, no nie, no to żyję życiem szaleńca.
Ale... Szaleńca. Szaleniec.
Nie?
Nie? Kurde, dwa.
Nie.
No to ja Ci powiem, że są też takie różne, Jezu, moja ulubiona piosenka, jak już idziemy tokiem takiego przetłumaczania.
Mhm.
moja ulubiona piosenka to jest od mojej ulubionej wykonawczyni. Nie, będę musiała to powiedzieć, bo taki był zły ten. Nie, mojego, od mojej ulubionej wykonawczyni. Next Bird, to moja ulubiona jest rosyjska ruletka. I jakby to jest naprawdę albo
Było na przykład Amerykańska Piękność.
American Beauty?
Tak.
Okay.
Amerykańska piękność, samolot do Paryża.
Samolot?
Tak, samolot do Paryża. No, jeszcze jakie tam było? A! Róże są czerwone.
A to nawet chyba kojarzę.
To są moje ulubione kwiaty, coś takiego, kwiaty.
Kwiaty? No tak myślałam, ale to się nie zalicza, bo już wiedziałam, że idziesz.
No. Tak, jakby bardzo lubię. I w sumie podoba mi się ten twój sposób, że spróbujesz sobie pomyśleć, jak brzmią piosenki przetłumaczone na polski. Bardzo to jest ciekawe. Na przykład była taka kiedyś piosenka z Vaiany
Mhm.
o jakimś ogniu czy coś takiego, bo...
Ogień.
Nie.
A, dwa.
Ile masz? Dwa.
Dwa.
O jakimś ogniu, bo tam, wiesz, była ta, jak ona się, Fiti? Fiti? Piti? Piti? Nie wiem. PDD?
<laughs> U?
Nieważne, mi zostało jedno słowo.
Mhm. Mi dwa.
Była jakaś, no właśnie ona była The Fiti i ona ogniem strzelała, lawą i wiesz, ona była jakby taki wulkan, czy nie wiem o co chodziło, kurde.
Wulkan.
Tak.
No dobra.
Finito, no.
Dobrze.
Zaczynaj.
To
Teraz jest twój solowy występ.
porozmawiajmy teraz sobie o... Było już o piosenkach, to może o filmach.
Film.
Nie.
Kurde.
Zostało ci jedno.
Wiem. Ale jak ty pilnujesz? No.
Na przykład o epoce lodowcowej. Moim zdaniem to jest bardzo fajny film. I szczerze, ja się zastanawiam, czemu... Na przykład zastanawiam się, czemu nie powstała na podstawie tego filmu książka! Jezus, dobrze.
Książka. Jest!
Boże, ale się zaklinowałam.
Jest! Ja lubię bardzo Epokę lodowcową.
No jest fajny.
Ale książka? Książka na podstawie filmu to nie jest spotykane bardziej.
Nie, ale też się zdarzają.
No nie wiem.
Nie no, przecież na przykład...
No dobra, dalej masz jeszcze jedno słowo.
Nie no, chyba takie książki dla dzieci to powstawały na podstawie filmów Barbie.
Dzieci?
Nie, już ci nie zostało w ogóle żadne.
No chyba, że dobrze strzelę. A jak nie dobrze, to przegrywam.
To powiedzmy o czymś innym.
Widzę, że masz jakiś problem.
Mam mega <laughs> problem z tym słowem.
No mów, mów, kochana.
No ale nie mogę. Dobra, porozmawiamy sobie teraz o napojach. Dobra? Jaki jest twój ulubiony napój?
Woda.
Nice. A jakiś na przykład sok?
Pomarańczowy. Co to jest wywiad?
Nice. Tak.
What the fuck? Nie zadawaj mi takich pytań, kochanie.
A jaki jest napój gazowany twój ulubiony?
Sprite.
Okej. A co na przykład wolisz?
Nie, przepraszam bardzo, mi się nie podoba, gdzie ta rozmowa idzie.
A lubisz na przykład pić ze słomką?
Słomka.
Nie. Przegrałaś!
Przegrałam.
Lód!
1-1. Lód!
Mhm.
Mogłaś z epoką lodowcową.
Wiem, ale...
Nie wiem, ale mamy remis. 1-1 jest.
Tak.
Tylko jedyne, co rozstrzygnie nas, to kto zgadł ile słów.
No.
Tak. Więc to już będzie po, ale ogólnie to tyle.
Jezu! Wypluj, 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 będzie dobrze.